To jest prawdopodobnie najsmuklejszy smartfon w Polsce, który do tego kosztuje tysiąc sto złotych. Jeżeli jesteście już zmęczeni tymi wszystkimi Samsungami, Xiaomi, Motorolami, no to przychodzi taki Infinix, z którym nudzić się naprawdę nie można. Nudnym smartfonem Hot pięćdziesiąt Pro Plus nie jest. To jest tak niebywale smukły smartfon i do tego lekki, że szok. Mierzy zaledwie sześć i osiem dziesiątych milimetra grubości, a do tego ma zakrzywiony ekran, co przy tym wymiarze robi podwójne wrażenie. Do tego waży tylko sto sześćdziesiąt dwa gramy i realnie tego smartfona praktycznie nie czuć w dłoni. To jest super fajne, bo telefon w końcu nie wypycha kieszeni spodni. Wyspa za apartami jest inna niż wszędzie, podwójna, spoko to wygląda. Nie ma wodoodporności, jest jedynie certyfikat I P pięćdziesiąt cztery, tył jest plastikowy, ramka jest plastikowa, ale nie są to słabej jakości materiały. Wszystko jest dobrze złożone, nie trzeszczy, wykonanie na takie dobre cztery z plusem, tym bardziej, że na froncie jest szkło Gorilla Glass pięć. Infinixowi udało się przy tej grubości i tak zastosować skaner linii papilarnych umieszczony pod ekranem. Nie jest to skaner, który wystarczy musnąć palcem. Wymagane jest przytrzymanie palucha na skanerze, bo inaczej może nie zareagować. Nie oceniam tego przez to jakoś bardzo dobrze, ale działa, nie jest irytujący. Podobnie jak rozpoznawanie twarzy. Szybko to nie wykrywa nas, ale można z tego korzystać, nie będąc zmuszanym nigdy do wpisywania kodu PIN. Może nigdy to jest złe słowo, bo raz na jakiś czas telefon wymyśli sobie, że trzeba wpisać kod, bo ostatni raz robiliśmy to dobę temu. Taki ma zwyczaj ten typ. Każdemu skanowi towarzyszą wibracje. Muszę to teraz powiedzieć, bo to bardzo ważna rzecz. Wibracje w tym modelu są tragiczne. Wibrują jak silnik ciągnika, warczy to nie, straszny jest. Gdzie się tylko da, wibracje wyłączałem. Taki ładny, taki smukły, a dali tak prymitywny silnik wibracji. Przy okazji dwa słowa o komunikacji. Nie mamy pięć G, także to na minus. Jakość rozmów jest ok jak na te pieniądze, mamy N F C i to działające w trzystu sześćdziesięciu stopniach, czyli dookoła smartfona. Jest dual SIM, ale nie dostaliśmy obsługi eSIM. Infinix dał tu naprawdę spoko ekran. Czy lubicie zagięty wyświetlacz? Zależy to czysto od każdej osoby z osobna. W tej cenie jest to droższe rozwiązanie, także to trzeba docenić. Ekran to AMOLED o przekątnej sześć i siedemdziesiąt osiem setnych cala oraz rozdzielczości Full H D plus. Odświeżanie sto dwadzieścia herców działa adaptacyjnie, nie jest wybitnie szybkie, ale schodzi po jakimś czasie do sześćdziesięciu herców. Infinix deklaruje tysiąc trzysta nitów jasności maksymalnej. Realnie jest to ekran dosyć jasny, ale bez szaleństwa. Do tej kasy pasuje. Wyświetlacz ma naprawdę bardzo dobre, nasycone barwy. Nie jest to AMOLED, który jest ledwo lepszy od zwykłego L C D. Tutaj jest naprawdę mocny panel, który spokojnie moim zdaniem mógłby być użyty w droższej konstrukcji. Tryb jaskrawy kolor to przesada, więc lepiej zostańcie w domyślnym trybie. Niestety, Infinix nie przyłożył się do optymalizacji redukcji przypadkowych dotknięć zagiętego ekranu. Fatalnie działa to szczególnie w apce aparatu, gdzie trzymając telefon w poziomie, zawsze palec trzymający telefon od dołu naciska na ekran i dobiera w tym miejscu ostrość. Tak nie może być, jest to naprawdę bardzo uciążliwe. Poza apką aparatu, trzymając telefon pionowo, takie niepożądane dotknięcia zdarzyły się może z dwa trzy razy podczas moich testów. Wydajność opiera się w tym modelu na procesorze Helio G sto od Mediateka. W Antutu wykręcił czterysta trzydzieści tysięcy punktów, czyli to takie minimum jak na obecne czasy i bardzo popularna wartość w tym segmencie cenowym. Jest to wydajność, poniżej której we współczesnych smartfonach nie poleciłbym telefonu, więc tu jeszcze jest w perspektywie roku użytkowania przestrzeń do całkiem sprawnej pracy. Mamy osiem gigabajtów RAM i nie nabierajcie się na te krzyczące napisy szesnaście gigabajtów RAM, z czego faktycznie osiem gigabajtów jest zapożyczone sztucznie z pamięci wewnętrznej. Tych gigabajtów z kolei mamy dwieście pięćdziesiąt sześć w standardzie U F S dwa dwa, więc to jest ok wynik jak na te pieniądze. Także pamięć nie jest najwolniejsza z możliwych w tej cenie. X O S czternaście i pół to nakładka, o której nie miałem jakoś wielu okazji Wam opowiedzieć, dlatego wkładamy nos głębiej w ten temat, no i zobaczmy, co w trawie piszczy. Startujemy niestety z Androidem czternaście, który dalej jest obecny w tym smartfonie. Zaraz zaczniemy mówić o Androidzie szesnaście na pierwszych pikselach, a to dalej czternastka, więc no nie najlepiej. Z tego co się zorientowałem, dostaniemy wsparcie zabezpieczeń na dwadzieścia cztery miesiące, więc też niezbyt długo. Duże, mocne marki charakteryzuje wsparcie swoich urządzeń i niestety Infinix musi zrozumieć, że jeżeli chce równać się do gigantów, to musi zadbać o tę kwestię. Obiecana jest w przypadku tego modelu tylko jedna duża aktualizacja. Infinix skupia się ze swoją dystrybucją przede wszystkim na rynku afrykańskim oraz Indiach i tam możliwe, że po prostu użytkownik ma inne wymagania, inną świadomość i dlatego Infinix podchodzi tak, a nie inaczej do tematu aktualizacji i stąd taka decyzja, aczkolwiek patrząc na rynek europejski i jego wymagania, to jednak oczekiwałoby się przystosować do warunków tutaj panujących. Sama nakładka no, jest całkiem ładna. Ma super motywy łączące ekran blokady z tapetą i ekranem zawsze włączonym. Takie animacje są w znacznie droższych Xiaomi. Niestety ekran zawsze włączony powinien mieć nazwę włączony przez dziesięć sekund. Jest generator tapet A I, który działa całkiem przyzwoicie. Możecie sprywatyzować sobie część ekranu, na przykład rozmowy z-, na Messengerze będąc w autobusie. To jest fajna funkcja, dostępna wygodnie z poziomu belki powiadomień. Jest bezpieczna klawiatura jak w Motorola, która miesza cyfry, żeby nikt nie podejrzał schematu wpisywania kodu. Inteligentny portal wysuwany z boku jest na złej wysokości, przez to cofając się do poprzedniego okna wielokrotnie wyciągałem go przypadkowo, a nie widzę jakoś opcji zmiany jego położenia. Na szczęście można to sobie wyłączyć. Sam telefon działa niestety ociężale. Przycina animację, to tu, to tam, coś włączy z opóźnieniem i wrażenie płynności po prostu znika. Jak wyłączyłem animację w opcjach programisty, to zaczęło to lepiej śmigać, ale niestety płynnością dalej tego nazwać nie mogę.
Infinix mówi, że mamy głośniki stereo, ale ja jestem trochę innego zdania. Ale jak to możecie zapytać? Są dwa głośniki? Są. No to jest stereo, o co ci chodzi? Infinix osiągnął, nazwijmy to, efekt stereo, stosując zwykły głośnik do rozmów o zwiększonej mocy, ale to dalej zwykły głośnik do rozmów, który nastawiony jest na wokal, na dźwięk, który my wymawiamy. A oprócz tego nie potrafi żadnych innych tonów odpowiednio reprodukować. Muzycznie jest bardzo płaski i jak zasłonimy dolny, główny krzykacz, to trudno nazwać muzyką to, co się wydobywa z tego drugiego. Z drugiej strony, ten jeden głośnik gra naprawdę dobrze, powiedziałbym nawet, że bardzo dobrze, jak na te pieniądze. J B L zatem częściowo wychodzi obronną ręką, bo to właśnie ta firma stoi za muzyką w tym smartfonie. Jeżeli potraktujemy Infinix jako półtora głośnika, nie stereo, to broni się z nadwyżką swoją jakością. Na jacka trzy i pół milimetra zabrakło niestety miejsca. Smukły telefon to bateria zazwyczaj jest biedna, ale nie w tym przypadku. Ale nie tutaj. Infinixowi udało się upchnąć i tak pięć tysięcy miliamperogodzin w tej obudowie, za co brawa, bo aż naprawdę nie wierzyłem, gdy zobaczyłem tę wartość specyfikacji. Niestety potencjał zaprzepaszczony jest przez jedynie cztery godziny pracy na ekranie. Codzienne ładowanie jest zatem obligatoryjne w tym telefonie. Ładowarki w zestawie nie ma, ale za to mamy podstawowe słuchawki, etui, a nawet szkło na ekran, za co pochwała. trzydziestotrzywatowe ładowanie wymaga pięciu kwadransów, żeby naładować go do pełna. Jest ładowanie zwrotne po kablu, ale nie dzieliłbym się na waszym miejscu z innymi energią, bo sami jej potrzebujecie nadto w tym modelu. Jak popatrzycie na aparaty, to ile ich widzicie? Trzy. A ile jest naprawdę? Jeden. No dobra, dwa, ale ten drugi to ma dwa megapikseli do pomiaru głębi, który i tak nic nie robi. Ten trzeci to soczewka pomocnicza, co ja bym nazwał po imieniu atrapą. Główne oko ma pięćdziesiąt megapikseli i to matryca Hynix, Hynix, o której niewiele można w internecie przeczytać. Nie ma optycznej stabilizacji, ale za to obiektyw jest bardzo jasny ze światłem jeden przecinek sześć, a to bardzo rzadkie w tej cenie, choć charakterystyczne dla smartfonów Infinixa. Zanim o jakości zdjęć, to muszę wam powiedzieć tyle, że bardzo często proces zapisywania zdjęć przez Infinixa jest bardzo, bardzo długi i to trochę męczy. Jeżeli nie wybierzemy paluchem przypadkowo ostrości, to zdjęcia za dnia są ok, mają widoczny szum, czego nie da się ukryć, ale są ładnie pokolorowane, dynamika nie jest w żaden sposób alarmująca, trochę jest szczegółów, choć da się znaleźć pod tym kątem lepsze smartfony w tej cenie. Najważniejsze jednak jest to, żeby zadbać o dobry punkt ostrości, bo wtedy zdjęcia za dnia wychodzą naprawdę sensownie. Tryb portretowy umie foty, dwukrotny zoom raz jest trochę lepszy niż przybliżenie po zrobieniu zdjęcia, innym razem nie ma poprawy, to, to dosyć ciekawe. Pochwalam za szybką migawkę. Tej cenie złapać ostrego kota w ruchu jest wyzwaniem, a Infinix dał radę. Mamy tryb nocny w dedykowanym trybie, jak i w automacie. Jasny obiektyw w nocy bardzo się przydaje, bo większość telefonów nie zrobiłaby tak naturalnych, jasnych zdjęć.
Tryb nocny nie robi spektakularnej roboty w zakresie doostrzania, ale finalnie te zdjęcia wyglądają przyjemnie. Ponownie, przypadkowe dotknięcie boku ekranu i fota totalnie się rozjeżdża, jak na tym przykładzie. Zatem nie jest to zły aparat, tylko trzeba żyć z nim w symbiozie i przestrzegać pewnych zasad narzuconych przez Hot pięćdziesiąt Pro Plus. Pytanie, czy to telefon jest dla nas, czy my dla smartfona? Z tym Was pozostawiam. Infinix wyciska max procesora i daje nagrywanie filmów w dwa K. Nie ma wtedy jakiejkolwiek stabilizacji, więc nagrywanie z miejsca w bezruchu wchodzi w grę. Sam obrazek wtedy jest bardzo szczegółowy, z ładnym rozmyciem tła, z dobrą dynamiką. Na Full H D jest stabilizacja elektroniczna, ale nie jest imponująca. Specyficzny to obrazek, ale najbardziej przeszkadza mi szum za dnia, którego tyle nie ma na dwa K. Aparat do selfie ma trzynaście megapikseli z dodatkiem, który jest charakterystyczny dla Infinixa, czyli fizyczną diodą doświetlającą, której natężenie światła możemy sterować z poziomu aplikacji. Jakość zdjęć naprawdę jest bardzo dobra i muszę przyznać, że jak na ten poziom cenowy, to zaryzykuję stwierdzenie, że to jest topka, bo dużo jest szczegółów na zdjęciach, wygładzanie naszej cery też jest bardzo naturalne i finalnie razem z dynamiką i kolorystyką, którą oferuje Infinix, mogę powiedzieć, że te zdjęcia są godne pochwalenia. Infinix Hot pięćdziesiąt Pro Plus ma dwie twarze i to takie bardzo polaryzujące. Z jednej strony mamy bardzo dobre wykonanie, super cienki to smartfon, w sensie smukły, bardzo lekki, no rewelacyjnie leży w dłoni, w kieszeni e, i po prostu może się podobać. Ma bardzo dobry ekran, ale z drugiej strony płynność działania systemu jest raczej słaba. E, do tego mamy źle ogarnięty dotyk przy krawędziach, co jest męczące. No i silnik wibracji, który jest bardzo słaby w tym smartfonie. Są to takie dwie grupy argumentów, które trudno ze sobą połączyć jakąś jedną sensowną konkluzję i przede wszystkim życzyłbym sobie, żeby jak najszybciej ten telefon został zaktualizowany i jego optymalizacja była poprawiona, bo przy tej wydajności ten smartfon powinien działać trochę lepiej po prostu. I chyba tak po prostu to skończę, bo nawet nie wiem, co wam więcej wam powiedzieć. Tyle z mojej strony, dziękuję wam za uwagę, zapraszam na kolejne smartfonowe recenzje, które niebawem już będą na kanale. Do zobaczenia.